Siemano widzowie, dzisiaj gramy w długo wyczekiwany Among Us 3D. Oczywiście to jest wersja demo, ale jest bardzo już fajna jak na start. Jak będzie oryginalne Among Us 3D, to proszę dajcie mi suba i lajka pod tym filmem, to zobaczycie oryginalne, to jest wersja demo. Więc klikamy play i ja już gram to zwykłe, z tego zwykłego na pewno będzie, ale klikamy to. Tu widzę. Dobra, dobra, tak. Skina sobie już ustawiłem przed nagrywaniem, żeby nie przybyło taki długi filmik. Uwaga. Fighting Lobby. Ogólnie fajnie to wygląda. Oczywiście tutaj może być trochę takich niedociągnięć, bo to jest wersja demo, przedpremierowa. I jesteśmy. Jestem Froxy. Ej, co? Ej, ukradli mi mój kolor czerwony. Ej, wy sucharze jedni. Ej no. Oddawaj mój czerwony. Oddawaj mój czerwony, patrz, jesteśmy niebiescy. A ogólnie pod spacją widzę jest mikrofon. Halo? Polska? Mhm. O, tu jest wardrobe. Kolory. Czerwony. A, no to innego nie będzie. Niestety. Przynajmniej czapka jest czerwona. W następnej rundzie trzeba sobie zaklepać. Ogólnie... Co je? Ej, yo. Ty! Yo, to jest skibidi. Nie tak, nie tak, nie tak. Stop! Słuchajcie, podejdźmy do niego. Ej, ty. Ja trochę... Stop przemocy! Stop! Stop! Tak, stop. Git. Git. Tak? O, można takie triki. Patrz jak szybko. Uca, uca. Ty, zrób mi miejsce. O, to tak będzie. Ech, let me end. Proszę, tak walę w te drzwi. Żeby mnie puściło. Proszę, wpuść. Puść mnie, no. O, patrzcie, jak się da tak wyżej, to ta łapka tutaj zostaje, widzicie? To jest trochę... No mam nadzieję, że oni to poprawią, jak będzie oryginalna wersja. Nie, ja nie lubić pączków. Nawet jak wczoraj był tłusty czwartek. Ja lubić pączki, bo lubię.
Nie no, Skibidi jest ta gra. Czy ja klikam Shift, to moja postać zwalnia? Match. Ja, impostor. Dwa, a można regul... A. Kurde, dużo już graczy. Pod E co jest? Ustawienia, engineer. Okej, okej. P. O, pod P możemy zobaczyć graczy, ich zasięg. Ja mam dwie kreski. Nie, ja! Ja mam trzy, dobra. Dobra, o! Brązowy! Brązowy jest brązowy. Brązowy is good. You good. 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 Czekajcie, you. You. Good. Nie lubię. Nie lubię. Ej, już mam dwa błędy. Oto, widzicie? Że łapka powinna iść do góry. A jednak idzie! Ej, dobra. A, patrzcie! Ta idzie do góry. Ta już nie idzie. Ta też nie idzie. I ta też. Tylko to idzie do góry. A to ci błąd wielki. A jeszcze jak wejdziemy w player, to on znika i mamy wrażenie, jakby lognął. Uwaga. Engineer. Kiedy możemy używać wentylacji. Okej. Super. Okej, zaczynamy zabawę, panowie. Czy panie. To jest mapa z Among Us normalnego. Yo. Nie pamiętam. Dobra. O, pierwszy task. O! Ciekawe. O, łapka z Poppy Playtime nie. Okej, idziemy tu. Tylko pytanie, gdzie są wentylacje? O, kibelek. O. Co to? Już tak? Okej. O. O. Łatwy.
Nie widzę tutaj nigdzie wentylacji. Bym chciał zobaczyć, jak to wygląda w 3D. Przechodzenie przez wenty. O, good, good guys. Jo, to jest wszystko. Podobno miało być Among Us VR. To miało być Among Us VR, a nie miało to być Among Us 3D. Ale jest 3D. Dobra, tutaj otwieramy. Kurde, trzeba prąd naprawić. O, prąd wrócił. Git, git chłopaki. Tutaj jest task. Trzeba przejść naokoło. O. Teraz tu. <gasps> Zabito ciało. Dobra. Dobra, chłopaki, dobra, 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 ja już wam wszystkim powiem. Ogólnie wszyscy jesteście sus, a najbardziej różowa. I to wszystko, co miałem powiedzieć. Ogólnie pod E jest do głosowania. Pod spacją, jak widzicie, tam w górze jest mikrofon. Także wszyscy się wstydzą odezwać. Kokos. Mam wrażenie, że on jest Polakiem. To jest Polak. Ej, ty. Polska? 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 Tak, zielony. Dobra, głosuję na zielonego. Ej, zielony, zielony, zielony. Tak, zielony. Kurde, dogadałem się z typem. Tak. Zielony. Tylko o, są dwa zielone. Ja wszyscy ty zielony. Ty i nikt więcej. O, już można głosować. Dobra, na kogo by to zagłosować? Na ciemnego zielonego. O, ja zagłosowałem. Już złożyłem głosek z kibli. Też łapka w górę. Ale ciebie nie lubię, więc zabrałeś czerwony kolor. Koniec głosowania. Patrzcie, ludzie! To jest zarąbiste te łapki, to jest zajebiste. Kurde blada, to jest zarąbiste, że odnoszę Sigmuna. Kurde! Ej, pamiętam, to spadało do lawy. Ej, fajne by była animacja, naprawdę. Dobra, robić taski. Jest mapa. A, siadł prąd. A, znowu trzeba tego taska zrobić. O, połączyło z internetem tam. Gdzie jest jakiś task? Muszę z tego wejść. Tu. Stój, tak. Te drzwi. Te.
Tym korytarzem. O! Tylko pytanie, jak tutaj mam się dostać? Czy tutaj jest jakaś wentylacja? Tutaj jest task. Co mam zrobić? A, dobra. Koło, koło, plus, trójkąt, koło, koło. O! Skibidi. Udało się. O, dobra. Jesteśmy przy następnym tasku. 10. Dobra, tutaj spada. O, dobrze? Wytyf. Dobra, przejdziemy do kolejnych drzwi. Następne drzwi. Tutaj jest git. Czerwony. No dobrze ci tak. Nara. Gin. S. Dobra. Brązowy. Kokos. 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 Mleko. Sk. Tak. On. Kokos. Ty. Ty. On. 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 Kogo? Czekaj. Na kogo kokos? Kokos. Kto? Ja? Znaczy ja? Nie. Ej, dobra, my tak robimy. Tak on! Tak on! Tak on! On, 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 on. Ej, ja pier... Tutaj jest sas. Tu ma szafkę. Tu ma szafkę sas. Trzeba to zamknąć. Dobra, można już głosować. Ja głosuję na zielonego tego. Tak, definitywnie. I skip. On skipnął. Na nikogo nie głosuje. Uwaga. Jak to wygląda? Jakie to było fajne! Ja był impostorem. Był impostorem. Brązowy. Brawo, brawo kokos. Brawo kokos.
Brawo ci poszło, bardzo dobrze ci poszło. Task. Idziemy, trzeba przejść. O, prąd siadł. Kurde. Czemu brązowy cały czas za mną? Znaczy, ja nie chcę stracić jego zaufania, ale chyba na niego czy muszę zagłosować. No, według mnie trochę jest podejrzany. No, szanujmy się. Gdzie jest electrical? No, guzika nie można. Nie. Ty. Masz się włączyć, ok? Dobra. Piu. Way. Way. We are way. 2 na 2. Można kliknąć? Dobra, klikamy. Klikamy. Kliknąłem. Kliknąłem. Brązowy jest? Jest. On. Oliver Kozon. Oliver Kozon. Sus. Tak, ty. Tak. Głosujemy na niego. Oliver Kozon. Sus. Patrz, ile już... Ty. Ty. A. Ty. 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 Ty, ty, ty. Ty. Bye, bye. Ok. Ty. Ok. Ty. Ok. Ok. Rozumiem, że tak. Czekaj, jak ona wygląda? Zielony. Tutaj są ogólnie skiny z oryginalnego Among Us. Bo w sumie wszędzie by nie robili takich oryginalnych. Uwaga. Tak, zielony spadł. On się strasznie bronił. Jak? Wiedziałem! Wiedziałem, że będzie impostorem. Bo on się tak bronił. On się tak bronił. On się cały czas bronił, że on nie jest. A gdzie jestem ja? A ja jestem tam. Dobra. Wardrobe. Szybko kolory, może być czerwony. No nie, no to mi no czerwony zajął mało. Ty. Nie będę przez ciebie czerwony. Ale patrz, to jest dziwne. Patrz, dajemy tę łapkę, ona zostaje. No, to jest trochę dziwne. Jak dajemy te, to tu normalnie chodzi, ale fajnie to wygląda, to takie cieniowanie. Dobry czerwony, dobry czerwony. <laughs> O, możemy oglądać CDA. Będziemy oglądać CDA.
O, możemy. Patrzcie, ogólnie można, kurde. Pogodna muzyka. I taka. Ej, dobra. Ej, no przez ten telewizor mi się coś stało. Nie mogę dziwnym sposobem obracać. Ej, halo. Kurde, patrzcie, nie mam ten czujnik. Full screen, windowed. Full screen. A! Windowed taki, że nie górze. Nie, ja se pełny. Jak windowed? A, to. A, że połowy ekranu nie ma. No to w sumie nie jest fajne. Za chwilę do was. O, dobra, naprawiło się! Naprawiło się, dobra. Dobra, naprawiło się. Ci. Jakby się nie naprawiło, to bym musiał cofać. Skins. No nie, no czerwony chciałem kolor. Nie, niebieski. No to już niebieski wolę. Albo pomarańczowy. Ej, no pomarańczowy w sumie jest taki trochę bliższy. Bliższy, dobra. Pomarańczowy jest trochę bliższy czerwonemu. Pogłaskajmy chyba na znak pokoju. O, siema. Siema, siema kokos. A, i znowu się. Lubisz te. Gdzie on jest? A dobra, on sobie poszedł. Kurde, jak szybko myszką muszę. Co jest na tym kanale? A na tym? Ciekawe. Hi. Hej, cześć. Co tam? Dobry kolega. Git. Git jesteś. O. Ale fajne, że te Among Usy, on kolega się nie rusza. O, mają takie łapki. To jest takie piękne. Teraz niech ktoś się chodzi. A, ja zrobili sobie teama. Teama tych z ryjem na. Ej, skibidi. Skibidi. Ej, dobra, szukamy takiego kapelusza. Jest.
I dobra, to sobie założymy na Froksiaka. Fajna jest. This is good. Fajny skin. Fajny. Ty fajny. Ty nie. Ty być nie fajny. Fajny, fajny, tak, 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 fajniuteńki. Zajebisty skin. O, o. Kiedy start? 9 na 10 jest. Ej, może zrobię odcinek z Trapim, jak w to gramy. Tak, muszę z Trapim zrobić odcinek, jak w to gramy. Opatrzcie, się poda kod, lobby kod. On wpisze sobie kod. I będzie git. Będzie tak, będzie good. This is good idea. Kurde, pięciu. Raz. Gdzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kolega się przebiera. O, no przebiera się. Dobra, za chwilę do was wrócę, jak będę już w rundzie. Dobra, widzowie, to już na dzisiaj tyle. Będzie jeszcze więcej odcinków. To jest trwała seria z Among Us 3D. A ja wam mówię, nara.